Jeszcze przed odcinkiem serdecznie zapraszam na konkurs. Do wygrania są oczywiście Galaxy Chipy. Co trzeba zrobić? Wystarczy kliknąć link w opisie lub przypiętym komentarzu. Cześć wszystkim, tu karlos1m, a to kolejny odcinek z Galaxy Life. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc zaczynamy. Dzisiaj będę miał przekazane dla was kolejne kilka rzeczy. Jak sami widzicie, są nowe oczywiście ustawienia bunkra, boże, planety, nie bunkra, <laughs> planety. Chciałem też oczywiście podziękować jednemu widzu za wszystkie porady, co mógłbym poprawić na odcinku. I ogólnie chciałem podziękować Sojusz Tak Armii za ogólnie pokazanie, jak dobrze ustawić sobie bazę. Ogólnie tam mieli jeden fajny pomysł, za który oczywiście skorzystałem, więc Dark Army dziękuję serdecznie, zwłaszcza już wam mówię, komu podziękuję bardziej. J31, dziękuję oczywiście za jedną rzecz, którą wiesz, o co chodzi, więc dzięki serdecznie, serduszko dla ciebie i pozdrawiam również za pomoc. Dobra, chciałbym też oczywiście podziękować innemu osobowi za porady dotyczące poprzedniego odcinka, który powiedział, żebym na przykład bitwy pokazywałbym szybciej, dawał jakąś muzykę niż jakąś normalną, zwykłą, normalną bitwę, czyli taką trochę nudną. Będzie oczywiście zmienione, też oczywiście dziękuję za wszystkie porady dotyczące oczywiście różnych sposobów Galaxy Life, więc dziękuję za porady, będę oczywiście korzystał z tych porad i teraz tak. Porada była taka, że są praktycznie dwie bunkry koło siebie i powiedzieli, żeby lepiej bunkry dać trochę dalej, ze względu na to, że czy mogą dać mi tu czaszkobombę, czyli atomówkę. Na przykład tu gdzieś gwiezdna wrota, tu na środku, i na przykład puszczą mi gwiezdną, czaszkobombę, czyli atomówkę, to dwie bunkry zostaną automatycznie zniszczone. Powiem tak, jestem na razie na takim etapie, że jeszcze mam szósty poziom, tak, udało mi się już zrobić szósty poziom bazę gwiezdną, więc dla mnie to jeszcze to nie jest ten etap, może siódmym poziom, jak będę miał siódmy poziom bazy, to wtedy mógłbym się zastanowić się nad przeniesieniem bunkra obronnego, ale na razie nie jestem na takim dobrym jeszcze etapie, żeby po prostu ogólnie zmieniać, więc dla mnie to będzie sobie kłopotę, że jak ktoś strzeli atomówką, żeby po prostu zniszczyć te dwa bunkry, wiadomo, bo bunkry dużo, no bo robią robotę. Więc po prostu postanowiłem na razie dać blisko koło siebie, a jeżeli będę miał siódmy poziom bazy, no to wiadomo, coś nad tym będę myślał. Ale dziękuję oczywiście też za rady, bo wiadomo, zauważyłem na jednym filmie, że faktycznie, że jak da się czaszkobombę na środku Gwiezdnych Wrotach, no to dwie bunkry, baza i wrota zostaną oczywiście zniszczone. Ale dziękuję tak za porady. Na razie zostawiam jak ma być, no bo dla mnie to i tak będzie głupota, jeżeli będzie ktoś chciał mi zmarnować dla mnie atomówkę.
Dobra, więc tak. Co się ogólnie też trochę zmieniło, no to tak. Dałem minę tak bardziej wokół siebie tutaj, żeby ktoś będzie chciał dać na środku jakieś jednostki, bo wiadomo, jak ktoś mnie atakował, to zazwyczaj dawał gdzieś tutaj te na środku te jednostki, więc dawałem zazwyczaj tutaj miny. Zobaczymy, może jak będzie ktoś mnie atakował porządnie, bo jeszcze nie dostałem żadnego porządnego ataku od na razie 4 dni. Bardziej tylko boki zostały atakowane chyba dla expa. Więc zostawiam na się takie ustawienie, że ktoś napisze, możecie też siłą właśnie pisać komentarze, jakie najlepiej też dawać ustawienie. No ja na razie zostawię takie coś. Kolejna sprawa to tak. Możecie mi powiedzieć mi też komentarze, czy jednostki obronne, czyli działka, są dobrze ustawione, bo nie jestem pewny, czy na przykład coś tu zmienić. Na przykład, bo na przykład tu dałem dwa wieże lasowe plus moździerz, ze względu na to, że tu jest bunkier sojusznica, wiadomo, bunkrze sojusznicy zazwyczaj są puste. No to wiadomo, coś dostaję, ale rzadko. Więc nie wiem, czy to jest tutaj dobry pomysł, żeby dać tu dwa lasery i moździerz. No zobaczymy oczywiście. Kolejną sprawą będzie, że niedługo będzie event w tym, event w Galaxy Life. Coś tam przygotują twórcy Galaxy Life Event. Jeszcze nie wiadomo, event ma być niby chyba za kilka dni czy za tydzień, bo był taki czarny ekran z dwoma takimi strasznymi oczami z podaną datą. Jeszcze nie było to nie było napisane, że 100% będzie podana data, ale zobaczymy. Nie wiem, czy to są prawdziwe plotki. Zobaczymy, w razie czego. Więc tak, to chyba tyle. Na razie aktualnie mam 86 poziom. No bardzo lecę bardzo szybko z poziomem. Więc chciałbym być oczywiście top 100 na świecie, bo top 100 na świecie ma 215 poziom aktualnie, jak nagrywam, więc no wiadomo, że daleko do tego 200 poziomów, <laughs> wiadomo, że może nie dojdę, ale zobaczymy co i jak, więc zobaczymy. Dobra, to chyba już tyle wszystkich pokazywań z bazy. Aktualnie teraz robię też stalinatory, bo można mieć oczywiście na szóstym poziomie. Wystarczyło mieć 7 milionów oczywiście minerałów i zacząłem właśnie już je robić. Mogę oczywiście przyspieszyć, ale wiadomo, że trzeba chipy zużyć. Przypomnę się czego, że chipy można wygrać też w konkursie, który będzie w link w opisie. Dobra, jak w ogóle wyglądają kolonie? No praktycznie nic nie zmieniło, tylko kilka kolonii zostało bazy zwiększone. Ustawienia są praktycznie takie same, więc na razie nie będę wam nic pokazywał tych kolonii. Więc co? To tych chyba tyle z odcinka, więc przechodzimy oczywiście do walk.
Dobra, to tyle z takich bitew, więc dobra, będę oczywiście kończył odcinek, więc dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka, jeszcze raz wszystkie osoby dziękuję za porady. Jeżeli chcesz dać mi jakąś poradę czy ocenkę, bo ostatnio nikt nie napisał w komentarzu jakiejś oceny, więc jeżeli chcesz, żebym ci ocenił bazę, pisz śmiało w komentarzu i dodaj mnie do znajomych. Nick taki, wiecie, jaki mam. Karlos1m. Dobra, to tyle. Dzięki jeszcze raz, miłego wieczoru czy dnia i tyle. Na razie, cześć.